W styczniu 1945 roku wieś Świedziebnia odzyskała niepodległość. Władze gminne w huku dział i łoskocie samolotów zaczęły myśleć o zorganizowaniu osób chętnych do uczenia dzieci polskich. Szkoła mieściła się na wsi w czterech wynajętych budynkach. Nadszedł wreszcie upragniony dzień, w którym spełniły się marzenia. Był to 7 stycznia 1960 roku. Dzień ten na długo pozostanie nam w pamięci. Był to bowiem najpiękniejszy dzień w życiu szkolnym. 7 stycznia, godziny ranne. Wykończona szkoła czeka na przybycie miłych gości, którzy staną się jej gospodarzami. W pięknych salach jest dużo ciepła. Czuć zapach jeszcze świeżo malowanej farby.
W dniu 13 stycznia 1981 roku na posiedzeniu Rady Pedagogicznej gminny dyrektor szkół magister Marian Łakomiec proponował zaprojektowanie imienia szkoły. Rada Pedagogiczna zaproponowała imię podporucznika Piotra Wysockiego.
Piotr Wysocki w XIX wieku był jedną z tych wielu polskich postaci, które walczyły o wolność naszego państwa. W 1828 roku założył sprzysiężenie podchorążych, które miało na celu właśnie wywalczenie niepodległości. Byliśmy wtedy pod zaborem rosyjskim. Dzięki właśnie działaniom Piotra Wysockiego i sprzysiężenia podchorążych rozpoczęte zostało powstanie listopadowe, które niestety zakończyło się klęską i tej niepodległości nie udało nam się odzyskać. Ponieważ Piotr Wysocki nigdy nie był w naszej okolicy, więc on z naszą okolicą nie jest związany. Ale powstanie listopadowe, które rozpoczął Piotr Wysocki, zakończyło się właśnie u nas. W 1831 roku, 3 października, dotarły do Świedziebni wojska powstania listopadowego i tutaj u nas w Świedziebni zostały wydane ostatnie rozkazy dotyczące tego powstania. Tutaj powstanie się kończy. Choć sam Piotr Wysocki nie dotarł do Świedziebni, ponieważ został ranny w czasie obrony Warszawy i dostał się do niewoli rosyjskiej i trafił na zesłanie na Syberię. Ale właśnie w związku z tym, że to powstanie rozpoczyna Piotr Wysocki, a zakończyło się ono u nas, zdecydowano, że nasza szkoła będzie nosiła imię podporucznika Piotra Wysockiego.
Przygotowania do nadania szkole imienia i wręczenia sztandaru trwają. Cała szkoła żyje tym tak wielkim wydarzeniem. Na gazetce samorządu uczniowskiego widnieje hasło.
13 maja 83 szkoła gościła docenta doktora habilitowanego Sławomira Kalembkę, który wygłosił odczyt na temat Rola Piotra Wysockiego w latach 1830 i epilog powstania listopadowego w okolicach Świedziebni. W kronice szkoły szanowny historyk napisał: Cieszę się bardzo, że mogę gościć w Świedziebni przed piękną uroczystością nadania szkole imienia Piotra Wysockiego, który jest jedną z najpiękniejszych postaci naszych dziejów w epoce walki o niepodległą i suwerenną Polskę. Bohater. Uczennice i uczniowie Szkoły Podstawowej w Świedziebni meldują: w okresie kampanii przygotowawczej Bohater, to trwało w dniach od 28 sierpnia 1981 do 10 czerwca 1983. Przeprowadzono 4 uroczyste poranki poświęcone życiu Piotra Wysockiego i epoce, w której działał. Ja. Wzbogacono klasę historyczną w materiały dotyczące zakończenia powstania listopadowego, które miało miejsce w Świedziebni w dniach od 3 do 5 października 1831. We wszystkich klasach przeprowadzono lekcje i pogadanki o przyszłym patronie szkoły. Na gazetkach klasowych i ogólnoszkolnych prezentowano materiały popularyzujące postać bohatera powstania listopadowego. Klasy ósme, o, to było bardzo ważne, odbyły wycieczkę do Warszawy, uwzględniając trasę prowadzącą szlakiem powstania. Proszę Panią, zaczęło się od szkoły podchorążych piechoty, Arsenał, a skończyliśmy na Polach Woli, bo tam został ranny Piotr Wysocki, wzięty do niewoli na Woli. Uczniowie klas czwartych, piątej i siódmej wykonali albumy na temat Piotra Wysockiego. Piotr Wysocki patronem naszej szkoły. 90 uczniów klas 4 do 8 uczestniczyło w konkursie wiedzy o Piotrze Wysockim. Klasy siódme i ósme brały udział w konkursie rysunkowym dotyczącym powstania listopadowego. Wszyscy uczniowie współzawodniczyli o najlepsze oceny i sprawowanie. Na półrocze bieżącego roku wyróżniła się klasa 8B, 4A i 7. W grupie klas młodszych pierwsza B, druga A i druga B. 13 uczniów naszej szkoły odniosło sukcesy w rejonowych i wojewódzkich olimpiadach przedmiotowych z języka polskiego, języka rosyjskiego, chemii, geografii, biologii i fizyki. 5 absolwentów klasy ósmej otrzymało srebrną tarczę. Szóstka zuchowa, mali Wędrownicy z klasy drugiej B została wyróżniona w przeglądzie zespołów Kulturalnej Wiosny Zuchowej w Wąbrzeźnie. Zespół harcerski Pędzi Wiatry zdobył na festiwalu piosenki harcerskiej w Chełmży i wojewódzkim przeglądzie zespołów szkolnych pierwsze miejsce, a zespół wokalno-rytmiczny wyróżnienie. Szkolne koło PCK zostało wyróżnione za udział w konkursie na temat Pomyśl, wybierz, co dla Twego zdrowia potrzebne. Szkolna Kasa Oszczędności zajęła pierwsze miejsce w rejonie i szóste w województwie. LOK, Liga Obrony Kraju, został wyróżniony srebrną odznaką za zajęcie drugiego miejsca w rejonowych zawodach letnich sportów obronnych. W zakresie sportu szkoła osiągnęła liczące się sukcesy w skali rejonu i województwa. Do nich między innymi należą czołowe miejsca w tenisie stołowym, lekkoatletyce, piłce ręcznej i koszykowej. Młodzież szkolna opiekowała się miejscami pamięci narodowej, znajdującymi się na terenie naszej miejscowości. Wszystkie klasy brały udział w pracach społecznych na rzecz środowiska i szkoły, między innymi pomagały w wykopkach, sadziły las w Płocicznie, porządkowały park i obejście szkolne. Młodzież szkolna zebrała ze sprzedaży surowców wtórnych 19 271 zł i przeznaczyła je na zakupy sztandaru. Miano klasy sztandarowej zdobyła klasa siódma. I to opracował Szkolny Samorząd Uczniowski Szkoły Podstawowej w Świedziebni. A opiekunem samorządu uczniowskiego w tym czasie była Bogumiła Marcinkowska-Buczyńska.
Starania dyrekcji szkoły, Rady Pedagogicznej, Komitetu Rodzicielskiego, Samorządu Uczniowskiego zostały zakończone sukcesem. Ufundowano sztandar, portret patrona oraz tablicę pamiątkową. Łączny koszt wynosi 154 570 zł. Fundatorem sztandaru jest Komitet Rodzicielski przy współuczestnictwie Samorządu Uczniowskiego, Banku Spółdzielczego i Spółdzielni Kółek Rolniczych w Świedziebni. Sztandar kosztuje 91 tysięcy złotych. Pod portretem patrona widnieje napis: Piotr Wysocki 1797-1875. Był współorganizatorem powstania listopadowego rozpoczętego 29 listopada 1830 roku w Warszawie atakiem na Belweder. Decyzję o zakończeniu działań i złożeniu broni podjęto 4 października 1831 roku w Świedziebni.
To tak było. Tam chyba było 150 tych gwoździ wybitych Bo tam jeszcze i dla Krzemkowskiego, ale nie wszyscy przyjechali. A potem w kopertach dostali ludzie zaproszenie. I teraz w kopertach, jak podchodził i wkładał na stolik, to wszystko było pomyślane. No to z kopertą, nie? I ten w góźdź. I teraz co? Ja od razu na tą uroczystość nie poszłam na to kawę, to był obiad, kobiety zrobiły, jak się patrzy i wszystko. Tylko co? Usiadłyśmy Czajkowska, ja, nie wiem, kto to jeszcze. I teraz z tych kopert te pamiątkowe gwoździe, co były, to myśmy wypisali, tam nie było, ile kto dał, tylko i pieniądze podliczone były i tyle ludzi włożyło pieniądze. To jest piękna rzecz. To nie była, bo to była zbiorcza szkoła gminna, ale my też mądrze zrobiliśmy szkoła podstawowa. A zaraz, proszę panią, zbiorcze szkoły gminne w 84 rozwiązali. Ale tu ma pani wkład wszyscy, całej gminy, bo Łakomiec był gminnym dyrektorem szkół.
Historyczna uroczystość w naszej szkole nadania imienia podporucznika Piotra Wysockiego i wręczenia sztandaru patrona.
Poczet flagowy. Uczniowie Katarzyna Domin, Andrzej Petrycki, Wioletta Skobowiat.
Gminny dyrektor szkół magister Marian Łakomiec przedstawia historię naszej szkoły i jej osiągnięcia.
Meldunek z akcji Bohater składa przewodnicząca Rady Samorządu Uczniowskiego Małgorzata Szczepańska, uczennica klasy ósmej.
Wicekurator magister Włodzimierz Bednarowicz dokonuje aktu nadania szkole imienia podporucznika Piotra Wysockiego i używania sztandaru.
Goście i delegacje uczniowskie przed odsłonięciem tablicy.
Wicekurator oświaty i wychowania w Toruniu Włodzimierz Bednarowicz odsłania tablicę pamiątkową.
Przewodniczący Komitetu Fundacji Sztandaru obywatel Leszek Pawłowski przekazuje sztandar dyrektorowi magistrowi Marianowi Łakomcowi. Honor, ojczyzna, praca to hasło widniejące na błękitnym tle sztandaru.
Prezentacja sztandaru. Poczet sztandarowy. Uczniowie: Robert Kowalski, Krzysztof Cieszkowski, Henryk Banaszewski.
Ślubowanie składa klasa siódma jako klasa sztandarowa.
Koleżanka Zofia Adamska składa podziękowanie za przyznanie szkole imienia i wręczenie sztandaru.
W imieniu uczennic i uczniów oraz wszystkich pracowników Szkoły Podstawowej w Świedziebni składam serdeczne podziękowanie fundatorom sztandaru, władzom politycznym oraz Kuratorium Oświaty i Wychowania w Toruniu, które doceniło naszą pracę i przyznało imię podporucznika Piotra Wysockiego oraz prawo do posiadania sztandaru. Jednocześnie zapewniam, że w dalszym ciągu naszą wytężoną pracą pomnażać będziemy dorobek ideowo-wychowawczy, dydaktyczny i opiekuńczy naszej szkoły oraz wiernie służyć dla dobra naszej ojczyzny.
Uroczystość kończy część artystyczna w wykonaniu uczniów naszej szkoły pod kierunkiem koleżanki Ewy Brzezińskiej i koleżanki Małgorzaty Lutowskiej.
Nie było właściwie materiałów, z których można byłoby skorzystać. Właściwie sama znalazłam trop, bo znalazłam Noc listopadową Wyspiańskiego i Wyzwolenie, dramaty jego. No i później jeszcze poszłam tym śladem i Kordiana Juliusza Słowackiego, chociaż to były małe dzieci, więc musiałam trochę przystosować. A moja wspaniała koleżanka Gosia Lutowska, ponieważ ona ma niezwykły talent, to trzeba jej przyznać, tworzyła muzykę. Ja mówiłam, co ja bym chciała, ona pod to tworzyła muzykę, szukała też utworów, które będą związane z tym okresem. Jeszcze muszę powiedzieć, że pojechałam do Torunia pożyczyć z teatru stroje. Chodziło mi przede wszystkim o mundury. A pożyczono mi trzy takie najmniejsze mundury z czasu właśnie powstania listopadowego. Paweł Wilkanowski, podówczas chyba 11- czy 12-letni, był podporucznikiem Piotrem Wysockim. Miał i czapkę, i mundur, i wszystko. A dziewczynki niektóre, które występowały, to szyłyśmy stroje z gazy. Całe noce szyłyśmy suknie te takie, z jednej robiłyśmy, z dwóch czy trzech robiłyśmy jedną, żeby to było dopasowane do tego powstania. Rzeczywiście to wyglądało bardzo ładnie. Może nawet, tak powiem, dostojnie, jak na te czasy.
Zaangażowanie wielu ludzi, bo tutaj to jedna osoba by nie mogła tego zrobić. Ogrom pracy pani Adamska, chyba najwięcej, tej pomysłodawcą była w zasadzie. No każdy miał jakieś przydzielone zadanie. Każdy odpowiadał za coś. Ja mam miłe z tym wspomnienia, chociaż nie było dla mnie to łatwe. Ja byłam wówczas na urlopie wychowawczym i na próby dobiegałam, prawdę mówiąc, z domu, a dzieckiem zajmowały się, nie wiem, inne dzieci starsze. Nie było innej możliwości, a na próbach musiałam, w próbach musiałam uczestniczyć. Spory był ten chór. Ja oczywiście na akordeonie, no bo jak na placu przenieść pianino? Nie było takiej możliwości, to było trochę pocieszne, ale wyszło bardzo ładnie. Dużo przeżyć i dużo emocji i dużo szukania pieśni. Nawet tej pieśni, ten sztandar, to myśmy szukały, tu muszę wspomnieć o pani Kopczyńskiej, która wówczas pracowała, wyszukała w takich biuletynach tekst, no ale nam nie pasował tekst, więc musiał być trochę zmieniony. Ona z racji tej, że bardziej polonistka, napisała, zmieniła troszeczkę, refren został ten sam, no melodię znowu troszkę zmieniłam ja i dlatego jest też ten sztandar była, a ta pieśń wybrzmiała właśnie na tej uroczystości i dość tak dobitnie.
Biją serca, serca młode, nadaliśmy imię szkole. Dzisiaj święto, nasze święto, zatrzepotał sztandar szkolny. To śpiewali przecież. Ten sztandar, ten sztandar, to nasza duma i cześć. Wysoko, wysoko będziemy zawsze go nieść. Nasz sztandar, nasz sztandar, to nasza duma i cześć. Wysoko, wysoko będziemy zawsze go nieść.
No z tego, co pamięć mi nie myli, to powstała w 90. latach, oczywiście XX wieku. No z przyczyn takich, że Piotr Wysocki został naszym patronem i pani Skobowiat napisała tekst.
Fajny ten tekst rzeczywiście, a z melodią uporałam się ja do tej piosenki. Pierwotny tytuł miał Nasza szkoła, czyli jeszcze nie był hymnem. Śpiewają dzieciaki na uroczystościach szkolnych, różnego rodzaju, ale tylko klasy 1-3. Nie było to jeszcze nic oficjalnego. Kiedy się stała hymnem? Potem tytuł w zasadzie miała inny, piosenka o Piotrze Wysockim. A hymnem trudno mi powiedzieć, z tego co mi wiadomo z różnych źródeł, to kiedy dyrektorem była pani Zalewska, to wówczas, a ja już tu chyba nie pracowałam, ale pracowałam również w gimnazjum. Po mnie przejęła pracę pani Ela Frankowska i ta piosenka stała się hymnem szkoły.
Dnia 29 listopada 1983 roku obchodziliśmy po raz pierwszy święto patrona naszej szkoły, podporucznika Piotra Wysockiego. Na pamiątkę wydarzeń z 29 listopada 1830 roku ustanowiony został Dzień Podchorążego. Co roku w listopadzie społeczność uczniowska naszej szkoły obchodzi uroczyście święto patrona i imieniny szkoły.